Tak, dobrze widzicie, nowy Zetor z serii szóstej, największy przedstawiciel serii, model sześć sto siedemdziesiąt, zaprzęgnięty z pługiem Ibis pięcioskibowym. Widzieliśmy ciągnik już na targach, a teraz przyszedł wreszcie czas, żeby się nim przejechać, a właściwie to popracować. Całkiem rozbudowany komputer yy, pokładowy. Tymczasem czas yy, ruszyć z miejsca. Dźwignia zmiany biegów, załączamy bieg, yy, jeśli chodzi yy, o przekładnię, to tu bez przedniego napędu nie bardzo. Włączamy oczywiście pamięć obrotów, włączymy sobie obroty wyższe, przekładnia trzydzieści przełożeń do przodu, piętnaście do tyłu. Przekładnia może działać w trybie automatycznym. Podłokietnik, dosyć rozbudowane funkcje, joystick do sterowania między innymi ładowaczem czołowym, ale nie tylko. Tak wygląda podłokietnik, tak wygląda kabina i orzemy. Więcej, jeśli chodzi o wrażenia z pracy nowym Zetorem, już niebawem na W R P kropka P L. Także właściwie polowa premiera Zetora serii szóstej.